Siemano. Korzystając z godzin szczytu stoimy w korkach, ale mamy na dzisiaj też parę typów. Gra Liga Europy. No pasa najgorsza chyba trwa cały czas. Gdyby wczoraj Liverpool w drugiej połowie przesądził to na swoją korzyść, no to byłoby znakomicie, bo kurs 24 by nam wszedł. Skończyło się jednak remisem, więc nie ma co o tym dłużej rozprawiać. No dzisiaj Liga Europy, piąta kolejka i zapadną jakieś rozstrzygnięcia. Ja sobie wziąłem na tapet dwa spotkania z grupy C. Mianowicie Krasnodar grał u siebie z Bazyleą, a Trabzonspor podejmuje Getafe. No i już dzisiaj bez jakiegoś kombinowania, bez jakiejś kombinacji na ilości bramek do przerwy, dwie strzelą i tak dalej. Dwa proste zakłady, jeden z podpórką, bo wydaje mi się, że kurs jest na tyle wysoki, że śmiało można to zaryzykować. Mówię tu o spotkaniu Krasnodaru z Bazyleą. No w Szwajcarii ten mecz gospodarze wygrali 5-0, a dzisiaj Bazylea jedzie w gości i moim zdaniem jest faworytem. No kurs 4,20 ustawiony na Bazel, które bardzo poważnie traktuje rozgrywki Ligi Europy, a wciąż nie ma zapewnionego awansu. To jest kurs wysoki, ale ja sobie go jeszcze podeprę. X2 za 1,96 to jest moim zdaniem typ dnia i warto go zagrać. Zwycięstwo oczywiście gwarantuje Szwajcarom już pierwsze miejsce w grupie. No i rzecz jasna awans. Natomiast w drugim spotkaniu tej grupy w Turcji Trabzonspor podejmuje Getafe. Tutaj wynik pierwszego spotkania w Hiszpanii, zwycięstwo Getafe 1-0. Rewanż i to, co dla mnie tutaj jest bardzo prawdopodobne, to mniej niż 2,5 bramki w meczu. Daje kurs 1,80. To pod singielka dla mnie jest wystarczające, więc to są dwa typy, które dzisiaj na przełamanie sobie stawiamy. A nawiasem mówiąc, jak sobie ktoś chce jeszcze poryzykować, no to śmierdzi remisem w spotkaniu Lugano z Kopenhagą, także tam iksik zdaje się troszeczkę ponad 3 zł. No i jak ktoś ma ochotę zagrać sobie dokładny wynik, no to ja tam widzę 1-1, ale nie patrzyłem jeszcze, jaki jest kurs, gdzieś tam pewnie za jakieś grosze szarpne. Ale tak jak mówię, podpórka z Bazylea z podpórką X2 1,90 z hakiem i Trabzonspor Getafe mniej niż 2,5 bramki, typy na dzisiaj. Mam nadzieję, że już dzisiaj przerwiemy tą fatalną pasę i zabierzemy się do roboty. Pozdrawiam, siemanko.